Siemanko, witam serdecznie na moim kanale. Ja jestem Młody. No i ze względu na to, że jest to pierwszy film, jaki na ten kanał wrzucam, pokrótce chciałbym Wam powiedzieć, co ja tutaj będę robił. A więc ja jestem hobbystą, samoukiem, zajmuję się drukarkami, drukuję 3D i robię też design w programach typu CAD. I takim programem, który ja używam, jest Fusion 360. Zacząłem swoją przygodę z tym wszystkim około 9 lat temu, ale miałem małą przerwę ze względu na moje zdrowie i przez ileś lat nie byłem w stanie tego robić. No i teraz powoli sobie wracam i chciałem sobie poprzypominać, jak ja to wszystko tutaj w tym Fusion 360 robiłem. No i format tych filmów będzie wyglądał tak, że ja po prostu będę znajdował sobie przedmioty dookoła domu i ja bym chciał tutaj je w Fusion 360 design tego zrobić, tak żeby można było sobie ten model na przykład wydrukować. No i w tym pierwszym materiale chciałbym zrobić trzy rzeczy. Trzech tych rzeczy nie zrobię na jednym filmie, bo zajmie to za długo czasu, więc będzie to podzielone na kilka filmów. No i mianowicie ja chciałbym zrobić talerzyk, kubek i łyżeczkę. Są to zwykłe przedmioty codziennego użytku, każdy z nimi ma styczność, są na tyle łatwe, że będę w stanie to całkiem szybko zrobić, ale są też na tyle skomplikowane, czy ten proces jest na tyle skomplikowany, że będę w stanie Wam pokazać całkiem sporo tych funkcji tutaj w Fusion. No jest bez zbędnego gadania. Ja ten sketch pierwszy chciałbym zrobić talerzyka. No i ze względu, że robię trzy obiekty w jednym projekcie, ja chciałbym je zrobić jako trzy osobne komponenty, tak? Ja stworzę sobie tutaj komponenty. Ten komponent będzie nazywał się talerzyk. Talerzyk, tak. Stworzę sobie drugi komponent, który będzie się nazywał kubek. I stworzę sobie trzeci komponent, który będzie się nazywał łyżeczka. Ja nie używam polskich znaków, bo Fusion 360 mam w języku angielskim. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Jest ono dostępne też w języku polskim, także język możecie sobie zmienić. Jak widzicie, ten projekt tutaj mam niezapisany, więc ja bym chciał go sobie zapisać. Ja go sobie zapiszę jako projekt na YouTube. Jak widzicie, teraz mam tutaj te trzy komponenty. Tu jest główny projekt, ja go aktywuję. I dlaczego ja to robię jako komponenty? No więc jak widzicie, tutaj mam główny projekt, on jest teraz aktywny. No i tutaj na dole mam tą oś czasu. I to jest główna oś czasu tego projektu. Jak widzicie, zostały stworzone trzy komponenty, ale dzięki temu, że ja każde to traktuję jako osobny komponent, każdy z tych komponentów będzie miał swoją oś czasu. Więc jeżeli ja będę chciał dokonać jakichkolwiek zmian, To nie będę musiał przeglądać całej tej historii tutaj, która może być naprawdę długa, jeżeli projekty są skomplikowane, tylko mogę sobie wejść w każdy komponent i zobaczyć tutaj, co ja zrobiłem i pozmieniać to sobie. A więc ja wybrałem sobie talerzyk z kuchni, przyniosłem go do pokoju, pomierzyłem go suwmiarką i zrobiłem sobie taki szkic, trochę ala rysunek techniczny, na którym mam napisane te wszystkie wymiary tego wszystkiego. No i jak ja bym chciał to zrobić? Ja zacznę sobie od prostego sketchu. Ten sketch zrobię sobie w pionie. I teraz zrobię sobie linię pomocniczą. I ta linia będzie środkiem mojego talerzyka. I już Wam tłumaczę, o co w tym chodzi. Ja, żeby zrobić ten talerzyk, myślę, podchodzę do tego w taki sposób. Talerzyk jest okrągły, dałoby radę go wytoczyć. Tak samo jak robią talerze na przykład z gliny, też wrzucają to na takie koło, to się kręci, no i ta osoba tam sobie tymi palcami rzeźbi. No i to jest podobne do tego, co ja bym chciał zrobić w Fusion 360. Mogę zrobić sobie profil i później ten profil dookoła mogę sobie go wyciągnąć opcją, która jest tutaj, jeżeli chodzi o solidy. Wchodzisz sobie w Create i tu jest ta opcja Revolve. I ja bym chciał użyć tej opcji. Jak widzicie, żeby użyć tej opcji, trzeba stworzyć profil, który można przekręcić dookoła własnej osi lub innej osi. A więc ja wrzucę sobie spokojnie, spokojnie wrócę sobie tutaj do tego sketchu. Daj wejść, stąd wyjść. Tak, mam tą linię pomocniczą zrobioną. No i teraz ja zmierzyłem sobie grubość tego spodu mojego talerzyka i ona wynosi 6 mm, więc ja zrobię sobie, ta linia ma być dalej konstrukcyjna, sorki, zrobię sobie nową linię, która już nie będzie konstrukcyjną i ja tą linię zrobię sobie odtąd, tutaj też w pionie. I teraz ja tą linię sobie zaznaczę, tutaj nadam jej wymiar 6 mm, tak, w ten sposób. A ja teraz mam grubość tego talerzyka tu wyciągniętą. No i ten talerzyk, spód tego talerzyka, czyli ta podstawka, na której on stoi, ona ma średnicę 86 mm. Ja tylko i wyłącznie potrzebuję jej promień, więc stworzę sobie kolejną linię, która idzie w tą stronę. Zakończę ją i znowu nadam jej tutaj wymiar. I tak jak mówiłem, to będzie 86 podzielone przez 2, żeby uzyskać tego promień, bo ja chcę tylko jedną stronę tego profilu. I kolejną linię, jaką bym chciał zrobić, to będzie linia tutaj tego dna.
Czyli to będzie górna część tutaj. Ja tą linię chciałbym zrobić sobie od tego punktu. Sorry, ale czasami jest tak, że jest bardzo ciężko kliknąć w Fusion, jak sobie tego nie przybliżysz. Więc ja tą linię sobie wyciągnę tutaj, zakończę ją i teraz nadam jej rozmiar. No i średnica tego pierwszego profilu, tutaj tego dna talerzyka, wynosi 65 mm, co wynika z moich pomiarów. Więc ja to zrobię tak, że wezmę 65, podzielę sobie na 2, żeby uzyskać promień, tak? No i teraz ja mam tutaj kawałek tego dna zrobionego i ten mój talerzyk, tutaj gdzie stoi ta szklanka, tak, tu będzie na tym stała szklanka i tu jest takie wzgrubienia i znowu jest płaski profil, który idzie w tym kierunku i znowu jest jeszcze jedno takie wzgrubienie. I ja teraz te wzgrubienia chciałbym sobie opisać za pomocą punktów. Więc ja sobie kliknę tutaj, dodam sobie punkt, tak, i ja teraz go opiszę geometrycznie. Z moich pomiarów wynika, że ten punkt od tego punktu horyzontalnie jest oddalony o 1 mm, tak? Czyli ja tutaj zaznaczę sobie 1 mm, no i wertykalnie on jest oddalony też tutaj o 1 mm i to będzie taki próg. No i teraz kolejny profil, który idzie tutaj, on jest też płaski i cała średnica tego profilu wynosi 91 mm. A więc ja, żeby to sobie opisać, zrobię sobie jeszcze jeden punkt, tak? Jeden punkt sobie wrzucę tutaj i teraz nadam mu rozmiar, znaczy odległość od środka tutaj i tak jak mówiłem, to będzie 91 mm podzielone na 2, żeby uzyskać promień. I ja bym chciał teraz, żeby ten punkt był równo z tym punktem, a więc użyję tutaj tych constraint, ograniczeń i zaznaczę sobie ograniczenie horyzontalne i wertykalne. Jak widzicie, teraz te dwa punkty są tutaj w jednej linii i ja je połączę linią. Tak, połączę je linią, żeby skończyć tutaj ten profil, zaznaczę OK. No i tutaj znowu będzie ten sam taki garbik i ja zrobię to w ten sam sposób. Wezmę sobie punkt i znowu zaznaczę ten punkt tutaj i teraz go opiszę według tego punktu tu. I on dalej ma ten 1 mm tutaj. Ja chciałbym, żeby te dwa garby były identyczne, więc zamiast wpisywać sobie tutaj 1 mm, ja sobie kliknę tutaj na rozmiar tego drugiego garba i to mi zaznaczy, że ten rozmiar będzie identyczny do tego rozmiaru tutaj. I tak samo zrobię tu. Wyciągnę ten rozmiar tak i zaznaczę sobie ten rozmiar tutaj. Więc teraz, <clears throat> jeżeli zmienię jeden, to drugi będzie zmieniony tak samo. Ja bym chciał, żeby one były dwa takie identyczne, bo na moim talerzyku one są identyczne. A więc Tu jest pierwsza część tego profilu. Ja te dwa na razie punkty sobie tutaj zostawię, nic nie będę z nimi robił. Ja chciałbym zacząć opisywać tutaj brzeg tego talerzyka, bo nie będę w stanie dokończyć bez tego tej mojej geometrii. A więc cały talerzyk ma średnicę 142 mm. Teraz jeżeli usłyszeliście hałas i słyszycie szum, to Was za to przepraszam. Właśnie się włączył mój osuszacz powietrza i nie jestem nic w stanie na to poradzić. Mam nadzieję, że to nie jest za głośno. A więc odległość tej krawędzi będzie 142 mm podzielone na 2, żeby uzyskać znowu promień tego mojego talerzyka. I 142 mm dzielone na 2, tak? I teraz wysokość tego talerzyka w tym punkcie wynosi 20 mm, więc odległość tutaj od spodu zaznaczę to jako 20 mm. I ten talerzyk ma tutaj kilka takich profili, które ja opiszę za pomocą łuku, ale najpierw będę potrzebował trochę geometrii konstrukcyjnej po to, żeby sobie pomóc to wszystko opisać. A więc potrzebuję zrobić sobie jedną linię w ten sposób. No i ja bym chciał, żeby ta linia przechodziła przez te dwa punkty. Tak, więc zaznaczę ją, zaznaczę ten punkt, zaznaczę to jako coincident. A i teraz zaznaczę, o, Fusion myśl. Teraz zaznaczę ten punkt i zaznaczę ten punkt. I też zaznaczę to jako coincident. I teraz ta linia tutaj sobie przechodzi. No i teraz chciałbym opisać tutaj krzywizny dookoła brzegu tego talerzyka. Z tego, co ja sobie mierzyłem, to on ma tutaj kilka profili. Ja najpierw zacznę opisywać profile, które są tutaj na dole, bo mam do nich pomiary. Więc kliknę sobie tak, tutaj mniej więcej chciałbym dać jeden punkt. Zaznaczę sobie punkt i ten punkt dam mniej więcej tutaj. Zrobię sobie kolejny punkt tutaj. Tak, i teraz zacznę opisywać te punkty geometrią. A więc z tego, co ja mierzyłem, dystans pomiędzy tym a tym punktem, tutaj wertykalnie. Ja tu sobie spojrzę teraz na ten mój pomiar i to jest 6 mm. I teraz horyzontalnie dystans pomiędzy tymi dwoma punktami. Z tego, co ja tu mam zmierzone, gdzie jest ta odległość? Ona wynosi 2 mm, tak? Zaznaczę sobie tutaj 2 mm. No i teraz opiszę sobie ten punkt według tego punktu tutaj. Odległość jego pomiędzy tu a tu wynosi 3 mm, tak? I odległość Tutaj horyzontalna wynosi też 3 mm, ten akurat był prosty. I teraz tutaj mam jeszcze jedną krzywiznę do opisania, jak ja bym chciał to zrobić, a więc grubość mojego talerzyka jest 6 mm i ja bym chciał, żeby tutaj ta grubość też wynosiła 6 mm. Wiadomo, ten talerzyk, ten profil ma w niektórych miejscach grubszy, w niektórych chudszy, no ale ogólna szerokość tego talerzyka, tego profilu wynosi 6 mm. A więc ja stworzę sobie kolejną linię konstrukcyjną do pomocy, zaznaczę, żeby ona szła sobie tutaj. I ja bym chciał, żeby ta linia szła pionowo do tej linii pod kątem 90 stopni, czyli perpendykularnie. Zaznaczę sobie tą linię i tą linię, kliknę prawym i zaznaczę tutaj ten constraint perpendicular. Tak? I teraz chciałbym, żeby ta linia przechodziła tutaj przez ten punkt, czyli użyję constraint coincident. Tak? No i teraz mam tą linię, ona jest pod kątem prostym tutaj z tą linią i przechodzi tu przez ten punkt. Ja potrzebuję jeszcze jeden punkt, żeby tu opisać tą krzywiznę. Ja ten punkt na razie sobie zaznaczę tutaj na tej linii. I teraz odległość pomiędzy tymi dwoma punktami ma wynosić 6 mm, no bo to jest grubość tego mojego talerzyka. A ja tą geometrię tutaj mam mniej więcej opisaną. I teraz chciałbym dokończyć ten profil. I jak ja bym chciał dokończyć ten profil? Zacznę sobie tworząc łuki pomiędzy tymi punktami, tak? Stworzę sobie jeden łuk, który będzie szedł tu i dam go w ten sposób. Ja nie chcę, żeby on był konstrukcyjny, więc to sobie odznaczę. Tak, odznaczę to. Stworzę kilka kolejnych łuków. Biorę sobie te łuki tutaj. Ten łuk ma iść w tą stronę, bo ten profil jest wygięty troszeczkę w drugą stronę. Ja to zrobię w ten sposób. No i tutaj na górze też jest łuk, który będzie szedł do tego punktu. I ja go sobie zrobię na razie w ten sposób. Też tutaj niech on sobie lata. I teraz kolejny łuk, który idzie tutaj. Tak, też go zrobię w ten sposób. Niech on sobie tutaj na razie lata. Ja go później opiszę. Tutaj mam jeszcze jeden łuk, który będzie szedł w tą stronę i zrobię go też tutaj sobie luźno. Niech on sobie tak polata tutaj. No i tutaj te progi, one też będą łukami. Odtąd dotąd i ja też zrobię je sobie tak, niech one sobie tutaj latają. Na razie nie będę ich opisywał, zajmę się tym za chwilę. A więc zrobię ten łuk w ten sposób i jak widzicie, ja już teraz mam zrobiony tutaj fajnie ten profil. I teraz tą geometrię całą przydałoby się opisać, bo jak widzicie, ja jestem w stanie zmienić to wszystko. I jeżeli ja jestem w stanie to zmienić, bo jest zaznaczone na niebiesko, to może być tak, że kiedyś gdzieś coś będziecie robić i zostawicie taką właśnie geometrię i widzicie, co tu się teraz stało, tylko dlatego, że ja to ruszyłem. Pomyślcie sobie, że zrobiliście sobie wielki sketch i nagle zaczynacie zmieniać różne rzeczy No i wasz obiekt nagle zaczyna wyglądać w ten sposób. A to jest właśnie dlatego, że ta geometria nie została porządnie opisana i zablokowana, tak? Ograniczona, constrained. I jak ja chcę to teraz zrobić? A więc, aby opisać tą geometrię, będę potrzebował znowu linii konstrukcyjnych, tak? Potrzebuję zrobić sobie kilka linii. Ja zrobię sobie jedną linię, która idzie tutaj w tą stronę. Zaznaczę OK i niech ona sobie tam idzie. Ja potrzebuję kolejną linię, która będzie sobie szła w tą stronę, tak? O tak o. I potrzebuję jeszcze jedną linię, która sobie będzie szła tutaj w tą stronę też pod kątem 90 stopni, tak? Fusion niech sobie pomyśli. No i teraz jak ja te krzywizny chciałbym opisać? A więc ten łuk chciałbym, żeby był tangent do tej płaszczyzny, tak? I to mi stworzy taki fajny tutaj profil. Ten łuk chciałbym, żeby był tangent równoległy do tej płaszczyzny. I jak widzicie, teraz to mi stworzyło tutaj ten profil. Ten łuk chciałbym, żeby był tangent do tej płaszczyzny tutaj. Ten łuk niech będzie tangent do tej płaszczyzny tutaj. Ja bym chciał, żeby ten łuk był tangent do tego łuku. I jak widzicie, teraz ta geometria tutaj jest bardzo ładnie opisana. No i zostały mi jeszcze tutaj te dwa łuki. I ja bym chciał, żeby ten łuk był równo tutaj z tą płaszczyzną, tangent, tak? No i to samo tutaj zrobię. Tak, i jak widzicie, teraz ja mam tą geometrię ładnie opisaną, ona jest zablokowana, jest constrained, ja jej nie mogę zmienić, ten profil nie zmieni swojego kształtu. Ja teraz sobie skończę ten sketch. I teraz w sumie chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną opcję, gdzie ja wrócę sobie do tego sketchu. Jak widzicie, tu są takie kąty proste. Tak? I to nie za bardzo ładnie, nie za ładnie to będzie wyglądać. I można zrobić tutaj filet. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o filety, to wolę robić je już na gotowych modelach, bo widzę wtedy całą siatkę, widzę cały model i wiem mniej więcej, jak to wygląda. Ale żeby Wam tutaj pokazać, możecie zrobić filet w sketchu. Są dwa rodzaje filetów, tak? Tylko żeby to wykorzystać, nie wciskacie litery F jako skrót, bo jak weźmiecie ten filet tutaj, jak widzicie, ja nie jestem w stanie nic tutaj zaznaczyć, no bo to nie jest geometria, która może zostać użyta do stworzenia tego filetu. Żeby stworzyć filet tutaj w sketchu, naciskacie literę S, żeby dostać się do skrótów i piszecie po prostu filet. I jak widzicie, tutaj macie dwa rodzaje filetów. Ten jest do sketchów, ten jest do ciał. I możesz zaznaczyć sobie tutaj i wtedy zaznaczę sobie na przykład tu, to, tak, czy to. I jak widzicie, ja tutaj mogę sobie zrobić filet. Tylko że problem polega na tym, że jak ten filet zrobię tutaj, to teraz ten róg tutaj nie będzie opisany. No i ja za bardzo tak nie wiem, jak to będzie wyglądało na gotowym modelu, więc ja tych filetów za bardzo tak nie używam.
I ja wolę robić te filety na całym ciele. No i jak teraz wyciągnąć z tego ciało? Klikam sobie na ten cały profil, biorę sobie tutaj Create i użyję tej opcji Revolve. Tak? I oś, dookoła której ja chcę ten profil odwrócić, jest tutaj po środku. Jak widzicie, teraz to mi stworzyło nowe ciało. I to jest właśnie taki fajny talerzyk, który ma tutaj te profile i on wygląda bardzo identycznie do tego talerzyka, który ja sobie pomierzyłem. No i ja bym chciał stworzyć filet tu, chciałbym stworzyć filet tu, no i tutaj chciałbym to zaokrąglić tak filetami, żeby to nie było takie, żeby ta krawędź nie była taka ostra. Więc zrobię sobie filet tutaj i ja będę musiał popróbować różne rozmiary. Ja na przykład ten filet chciałbym sprawdzić, pierwszy rozmiar pół milimetra i to się wydaje takie trochę małe, więc ja go wezmę sobie jako 1 milimetr, przybliżę tu sobie, zobaczę, jak to wszystko wygląda. No i z tego, co ja tutaj widzę, to ten filet wygląda bardzo ładnie i ja go zostawię tak, jak jest, tutaj na 1 milimetr, tak? Teraz zrobię sobie kolejny filet tutaj i też chciałbym spróbować na przykład 1 milimetr, no i to jest troszeczkę za małe. Ja chciałbym spróbować 2 milimetry. 2 milimetry, z tego, co ja tu widzę, wygląda to całkiem spoko, ale spróbujmy sobie 3 milimetry. No i ten filet wygląda tutaj naprawdę całkiem spoko. Stworzyło mi to tutaj taką krzywiznę bardzo gładką, więc ja ten filet zostawię na 3 milimetrach. No i teraz chciałbym zrobić jeszcze filet tutaj, tak, żeby to nie było takie ostre, i zrobię sobie filet o 2 milimetry i on wygląda całkiem spoko tutaj dla mnie, ja go zostawię tak, jak jest. I zrobię sobie kolejny filet, już ostatni, tutaj na tej krawędzi i też go ustawię 2 milimetry, żeby był identyczny z tym filetem tutaj. No i mamy gotowy ten talerzyk. Jak widzicie, przez to, że stworzyłem te komponenty, tutaj w tym komponencie mam tutaj tą oś czasu, wszystko, co robiłem dla tego talerzyka, ale jak przełączę sobie tutaj komponent, no to ten talerzyk niby jest widoczny, ale ta oś czasu dla drugiego komponentu jest pusta. Ja to mogę sobie odznaczyć tutaj, żeby nie było widoczne i mogę teraz zacząć pracę tutaj nad kolejnym projektem, nad kolejnym ciałem w tym projekcie, tak? Czy nad kolejnym komponentem, tak jak tutaj jest zrobione. Ile ten film jest zajął? Ten film zajął mi 20 minut. Ja nie chcę, żeby te filmiki były nie wiadomo jakie długie, więc zostawię to teraz tak, jak jest. Tak, aktywuję tylko tutaj ten talerzyk, żeby był bardziej widoczny. Zostawię to tutaj teraz tak, jak jest. Zakończę to wideo. No i na następnym wideo pokażę Wam, jak zrobić kubek i prawdopodobnie podzielę to na 3 wideo, w którym właśnie w ostatnim pokażę Wam, jak zrobić łyżeczkę. No a więc dzięki za Wasz czas, dzięki za oglądanie. No i zapraszam do kolejnego filmu, który już niedługo dodam na mój kanał, na którym Wam właśnie pokażę, jak zrobić ten kubek. Dziękóweczka, hejo!